Już niebawem rusza na Facebooku nasz bezpłatny kurs skierowany do księgowości jednostek sektora finansów publicznych Księgowy Ninja.
Aż trzy panele tematyczne, prowadzone przez eksperta z wieloletnim doświadczeniem. Tematy, jakie omówimy, to m.in. potwierdzenie sald, weryfikacja sald i składników majątku czy spis z natury. Kurs będzie odbywać się na naszym profilu na Facebooku, a więc wystarczy, że zaobserwujesz nasz profil ABC Księgowości i Podatków i wejdziesz na niego w każdym dniu kursu o godzinie 19.
Zachęcam Cię do zapisu na naszą listę PRO. Zapis jest całkowicie bezpłatny, a zyskujesz certyfikat, zniżkę na nasze szkolenia oraz materiały ze wszystkich paneli. Jak się zapisać? Wystarczy, że klikniesz w link w opisie tego filmu i wypełnisz formularz. Gotowe!
Do zobaczenia!